Teraz jedna z ważniejszych i istotniejszych rzeczy dotyczących sofy, a mianowicie jej lokalizacja. Zacznijmy od takiej ogólnej lokalizacji, bo nie wiem, czego w tej chwili szukacie. W podświadomości mówię, sofa to do salonu, ale to nie jest oczywiste, ponieważ można mieć sofę do pokoju gościnnego, sofę, nawet do sypialni dodatkową jakąś sofę. Można mieć sofę na przykład na antresoli gdzieś w przejściu, więc zastanówcie się, gdzie ta sofa ma się znaleźć. Dlaczego? Ponieważ wszystko zależy od gabarytów pomieszczenia. I teraz dzięki temu, że będziecie wiedzieć, jakiej wielkości macie salon, możecie sobie dobrać odpowiednią wielkość sofy. Powiedziałam salon, ale mówię ten pokój, czy ta przestrzeń, którą wybraliście. I pamiętajcie o tym, już mówiłam to na filmie o salonie, na który serdecznie zapraszam, że zawsze wybierzcie trochę mniejszą, niż Wam się wydaje. Naprawdę nie żartuję, zazwyczaj te sofy są dużo za duże, wciśnięte jeszcze w narożnik, bo narożnik to jest dość popularne rozwiązanie i wszystko razem zmniejsza przestrzeń. Więc jeżeli macie wstawić sofę do pomieszczenia, to pamiętajcie o tym, żeby dobrze dobrać proporcje pomieszczenia względem sofy. To, jaką ma mieć wielkość, zależy też od innych elementów, o których zaraz powiem.